Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co tak naprawdę dzieje się ze starszymi mężczyznami, którzy żyją samotnie, bez kobiety u boku? To pytanie zadaje sobie wiele osób, ale niewielu naprawdę je rozumie. Podczas gdy społeczeństwo często przedstawia obraz samotnych i nieszczęśliwych mężczyzn, prawda ukazuje znacznie bardziej złożoną rzeczywistość. Rzeczywistość pełna niezależności, osobistego rozwoju i wyjątkowych wyzwań. W tym filmie zagłębimy się w pięć prawd o starszych mężczyznach żyjących samotnie i odkryjemy, dlaczego wielu z nich odnajduje siłę i spełnienie w swojej samotności. Jak nawiązują kontakty towarzyskie i co to oznacza dla ich dobrostanu. Zostańcie z nami do końca, ponieważ te spostrzeżenia nie tylko podważają powszechne założenia, ale mogą także zmienić wasze spojrzenie na niezależność i partnerstwo w późniejszym życiu. To nie chodzi tylko o liczby czy ogólne przekonania. Chodzi o prawdziwe zrozumienie tych mężczyzn, wczucie się w to, przez co przechodzą, a może nawet nauczenie się czegoś z tego, jak żyją według własnych zasad. Zaczynajmy. Po pierwsze, niezależność jest źródłem siły i tożsamości. Dla wielu starszych mężczyzn, którzy mieszkają sami, niezależność to coś więcej niż tylko praktyczne rozwiązanie. To głęboko zakorzeniona wartość, która w dużej mierze definiuje to, kim są. To poczucie autonomii pozwala im podejmować decyzje w pełni swobodnie, zarządzać swoim codziennym rytmem bez kompromisów i utrzymywać kontrolę nad własnym otoczeniem. Życie w samotności bez kobiety jest często świadomym wyborem, zakorzenionym w pragnieniu zachowania tej wolności, którą wielu mężczyzn wraz z wiekiem postrzega jako wzmacniającą. Ta niezależność może przejawiać się na różne sposoby. Niektórzy mężczyźni cenią sobie możliwość wstawania, kiedy tylko mają na to ochotę, jedzenia potraw, które lubią oraz urządzania domu dokładnie według własnych upodobań. Inni doceniają fakt, że nie muszą negocjować harmonogramu ani preferencji, co może zmniejszyć stres i przyczynić się do spokojnego współżycia. Zdolność życia według własnych zasad jest głównym czynnikiem, który przyczynia się do ich poczucia dobrostanu i poczucia własnej wartości. Z psychologicznego punktu widzenia taka autonomia wspiera pozytywną samoocenę. Starsi mężczyźni, którzy cenią sobie swoją niezależność, często czują się pewniejsi siebie i bardziej kompetentni, co z kolei wpływa na ich ogólne zdrowie psychiczne. Swoją sytuację życiową mogą postrzegać raczej jako przejaw siły niż samotności, a samotność traktują jako czas na autorefleksję, hobby i osobisty rozwój. Takie podejście stoi w sprzeczności z powszechnymi stereotypami, które utożsamiają samodzielne mieszkanie z izolacją lub smutkiem. Na przykład Tom, siedemdziesięcioośmioletni emeryt i były nauczyciel, odnajduje dużą satysfakcję w dbaniu o własny dom. Czerpię z tego przyjemność, lubię ciszę i spokój. Mam przestrzeń, by robić to, co chcę i kiedy chcę, a to na tym etapie życia znaczy bardzo dużo. Jego historia jest podobna do wielu innych, którzy w samodzielnym życiu widzą raczej szansę na samorealizację niż obciążenie. Niezależność jednak nie oznacza całkowitej izolacji.
Wielu starszych mężczyzn mieszkających samotnie aktywnie uczestniczy w życiu swojej społeczności, poświęca się swoim pasjom i utrzymuje przyjacielskie relacje. Niezależność pozwala im wybrać, kiedy i w jaki sposób będą spotykać się z innymi, dzięki czemu mogą równoważyć samotność wartościowymi relacjami. Pierwsza prawda ujawnia, że dla wielu starszych mężczyzn życie bez kobiety nie jest kwestią samotności, lecz zachowania cennego poczucia własnej tożsamości i kontroli. To styl życia, który, jeśli zostanie przyjęty z zamiarem, może przynieść spokój, spełnienie i odporność w radzeniu sobie ze złożonościami starzenia się. Po drugie, więzi społeczne wykraczające poza relacje romantyczne. Podczas gdy wielu może zakładać, że życie w samotności oznacza życie w izolacji, rzeczywistość starszych mężczyzn, którzy zdecydowali się żyć sami, jest często zupełnie inna. Wielu z nich buduje bogatą sieć społeczną, która nie opiera się na relacjach romantycznych. Te relacje, niezależnie od tego, czy są to przyjaźnie, więzi rodzinne, grupy społecznościowe czy hobby, zapewniają wsparcie emocjonalne i poczucie przynależności, które pomagają trzymać samotność na dystans. Starsi mężczyźni żyjący samotnie często inwestują czas i energię w przyjaźnie, którym być może nie poświęcaliby tyle uwagi w młodszym wieku. Te przyjaźnie mogą być bardzo znaczące i kształtują się na podstawie wspólnych doświadczeń z dziesięcioleci. Aktywności towarzyskie, takie jak wolontariat, członkostwo w klubach czy udział w lokalnych wydarzeniach, oferują możliwości nawiązywania kontaktów i angażowania się w życie społeczne. W przeciwieństwie do dynamiki relacji romantycznych, te relacje są zazwyczaj bardziej elastyczne i pozwalają mężczyznom utrzymywać kontakty towarzyskie na własnych warunkach, bez zbędnego obciążenia emocjonalnego. Z psychologicznego punktu widzenia te przyjaźnie odgrywają kluczową rolę. Oferują towarzystwo, uznanie i przestrzeń do rozmowy, co wraz z wiekiem staje się bardzo ważne dla zdrowia psychicznego. Wolność wyboru interakcji społecznych, zamiast poczucia zobowiązania wobec partnera, często zmniejsza stres społeczny. Pozwala to również mężczyznom otaczać się ludźmi, którzy ich wspierają, naprawdę rozumieją i szanują ich styl życia. Weźmy na przykład Roberta, siedemdziesięcioczteroletniego emeryta, który z własnej woli mieszka sam. Regularnie spotyka się z wąską grupą przyjaciół, z którymi gra w karty i w weekendy chodzi na wycieczki. Do głębokich relacji nie musimy być żonaci ani w związku, mówi Robert. Te przyjaźnie trzymają mnie przy ziemi i przypominają mi, że nie jestem sam. Oprócz przyjaźni z rówieśnikami, często ważną rolę odgrywa także rodzina. Wnuki, rodzeństwo i kuzyni mogą zapewniać regularny kontakt, a wielu mężczyzn bardzo ceni sobie te więzi. Technologia również pomaga pokonywać odległości i umożliwia rozmowy telefoniczne oraz wideorozmowy, które utrzymują bliskość mimo fizycznej rozłąki. Zrozumienie, że społeczne spełnienie może pochodzić z różnych źródeł poza partnerem romantycznym, to ważna prawda.
Podkreśla to, w jaki sposób starsi mężczyźni żyjący samotnie mogą prowadzić pełne życie towarzyskie, nie dostosowując się do tradycyjnych oczekiwań dotyczących partnerstwa. Ta autonomia w relacjach społecznych przyczynia się do ich poczucia wolności i dobrostanu emocjonalnego. Jeśli wciąż oglądacie ten film i uważacie te spostrzeżenia za wartościowe, napiszcie mi w komentarzach cyfrę dwa, żebym wiedział, że tu jesteście. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Wszelkie wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, które Was informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer trzy. Wyniki zdrowotne i rola stylu życia. Wbrew powszechnemu przekonaniu, że życie w samotności automatycznie prowadzi do złego stanu zdrowia, prawda w przypadku starszych mężczyzn mieszkających samotnie jest znacznie bardziej złożona. Wyniki zdrowotne w tej grupie są bardzo zróżnicowane i w dużej mierze zależą od stylu życia oraz systemów wsparcia społecznego. Podczas gdy niektórzy mężczyźni mogą zmagać się z wyzwaniami związanymi z samotnością lub ograniczonym wsparciem, wielu innych utrzymuje doskonałe zdrowie fizyczne i psychiczne, aktywnie dbając o swoje zdrowie. Wielu starszych mężczyzn mieszkających samotnie wypracowuje rutyny, które stawiają na pierwszym miejscu zdrowe nawyki. Mogą skupiać się na zrównoważonej diecie, regularnej aktywności fizycznej oraz konsekwentnej opiece medycznej. Autonomia życia w samotności czasami motywuje mężczyzn do większej odpowiedzialności za własne zdrowie, ponieważ nie mogą polegać na partnerze, który przypominałby im o obowiązkach lub udzielał wsparcia. To poczucie odpowiedzialności za własne życie często prowadzi do dyscypliny w dbaniu o siebie. Dobre zdrowie psychiczne często skutkuje zdyscyplinowaną troską o siebie. Kolejnym kluczowym czynnikiem jest zdrowie psychiczne. Chociaż izolacja społeczna może stanowić ryzyko, wielu mężczyzn odkryło, że życie w samotności przynosi im spokój i zmniejsza stres wynikający ze skomplikowanych relacji. Możliwość kontrolowania własnego otoczenia i unikania konfliktów przyczynia się do stabilności emocjonalnej. W przezwyciężaniu poczucia samotności mogą pomóc także mindfulness, hobby oraz zaangażowanie w życie społeczności. Dobrze ilustruje to historia George'a, siedemdziesięciodziewięcioletniego emerytowanego strażaka. Mieszka sam, ale pozostaje aktywny fizycznie dzięki codziennym spacerom i pływaniu. George regularnie odwiedza także lokalne centrum seniora, gdzie uczestniczy w zajęciach grupowych, które pomagają mu utrzymywać kontakty towarzyskie. Życie w pojedynkę nie oznacza bycia niezdrowym. Według niego oznacza to wzięcie odpowiedzialności za własne życie. Jednak ważne jest, aby być świadomym wyzwań, z jakimi niektórzy się mierzą. Bez partnerki mężczyźni mogą mieć trudności z radzeniem sobie z chorobami przewlekłymi lub sytuacjami awaryjnymi. To podkreśla znaczenie budowania sieci wsparcia oraz wykorzystywania technologii do monitorowania zdrowia i komunikacji.
Ogólnie rzecz biorąc, zróżnicowane wyniki zdrowotne starszych mężczyzn żyjących samotnie pokazują, że kluczową rolę odgrywa raczej styl życia niż sam status związku. Dla wielu osób życie w pojedynkę daje przestrzeń i motywację do przyjęcia zdrowych nawyków, które wspierają długowieczność i jakość życia. Numer cztery. Niezależność finansowa i kontrola. Jedną z rzadziej omawianych, ale bardzo istotnych prawd dotyczących starszych mężczyzn żyjących samotnie jest znacząca rola, jaką odgrywa niezależność finansowa w ich decyzji i zdolności do samodzielnego życia. Dzięki kontroli nad swoimi finansami ci mężczyźni mogą podejmować decyzje, które są w pełni zgodne z ich stylem życia, bez konieczności pójścia na kompromisy. Zarządzanie własnymi pieniędzmi daje im wolność, by żyć wygodnie, pokrywać wydatki według własnych upodobań i planować przyszłość w sposób odpowiadający ich osobistym celom. Niezależność finansowa jest często fundamentem, dla którego wielu starszych mężczyzn woli prowadzić samodzielne życie. Pozwala im to ustalać priorytety wydatków, niezależnie od tego, czy chodzi o inwestycje w hobby, podróże, remonty domu czy opiekę zdrowotną. Nie muszą się spierać o budżet ani martwić się sprzecznymi priorytetami finansowymi, które czasem pojawiają się w związkach partnerskich. Ten poziom kontroli daje im spokój i zmniejsza stres związany z nieporozumieniami finansowymi. Oprócz codziennych wydatków, samodzielne zarządzanie finansami oznacza także niezależne podejmowanie decyzji dotyczących zabezpieczenia emerytalnego, ubezpieczeń oraz planowania spadkowego. Starsi mężczyźni, którzy mieszkają sami, często są dumni z tego, że radzą sobie z tymi obowiązkami i traktują je jako część swojej samodzielności oraz dojrzałości. Ta autonomia nie ogranicza się tylko do pieniędzy. Jest ona związana z głębszym poczuciem godności i szacunku do samego siebie. Weźmy na przykład Pawła, siedemdziesięciodwuletniego emeryta, który mieszka sam i starannie zarządza swoimi finansami. Lubię dokładnie wiedzieć, na co idą moje pieniądze i lubię sam podejmować decyzje bez konieczności tłumaczenia się komukolwiek innemu. To daje mi siłę i pomaga mi czuć się bezpiecznie, mówi. Doświadczenie Pawła odzwierciedla doświadczenia wielu innych osób, które uważają kontrolę nad finansami za nieodłączną część swojej niezależności i jakości życia. Jednak wraz z tą kontrolą pojawia się także odpowiedzialność za rozsądne planowanie. Bez partnera, z którym mogliby podzielić się finansowym ciężarem, mężczyźni muszą zadbać o to, by mieć odpowiednie zabezpieczenia, takie jak oszczędności, ubezpieczenie i systemy wsparcia. Umiejętność zarządzania finansami oraz praktyczna wiedza finansowa są niezbędne do utrzymania tej niezależności także w późniejszym wieku. Ta czwarta prawda podkreśla, że niezależność finansowa to nie tylko kwestia pieniędzy. Chodzi o to, by żyć według własnych zasad. Dla wielu starszych mężczyzn kontrola nad finansami jest kluczowym elementem decyzji o samodzielnym życiu, wspiera ich autonomię i ogólne poczucie dobrostanu. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz w komentarzu cyfrę cztery, żebym wiedział, że tu jesteś.
A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Każde wsparcie pomaga nam tworzyć wysokiej jakości treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer pięć. Odporność emocjonalna i samoświadomość. Jedną z najgłębszych prawd o starszych mężczyznach żyjących samotnie jest poziom odporności emocjonalnej i samoświadomości, który często posiadają. Decyzja o samotnym życiu w późniejszym wieku rzadko bywa przypadkowa. Odzwierciedla ona głębokie zrozumienie samego siebie oraz emocjonalną siłę, by zaakceptować niezależność, nawet jeśli społeczeństwo oczekuje czegoś innego. Ta odporność pomaga im pokonywać życiowe wyzwania bez polegania na emocjonalnym wsparciu partnera. Wielu starszych mężczyzn rozwija strategie, które pozwalają im radzić sobie ze stresem, samotnością lub niepowodzeniami z godnością. Uczą się cenić własne towarzystwo i odnajdywać spełnienie w hobby, refleksji oraz sensownych zajęciach. Ta samoświadomość wspiera poczucie zadowolenia i wewnętrznego spokoju, które mogą być nieosiągalne dla tych, którzy w dużym stopniu opierają swoje poczucie własnej wartości na relacjach. Z psychologicznego punktu widzenia ta odporność wiąże się z akceptacją, przyjmowaniem zmian życiowych, ograniczeń i możliwości bez oporu. Starsi mężczyźni mieszkający samotnie często podkreślają, że czują się bardziej autentyczni i wolni w wyrażaniu swojego prawdziwego ja, bez presji, którą czasem niosą ze sobą relacje. Ta szczerość wobec samego siebie jest silnym źródłem pewności siebie i satysfakcji. Weźmy na przykład Samuela, siedemdziesięciosiedmioletniego emeryta, który od ponad dziesięciu lat mieszka samotnie. Swoje życie w samotności opisuje jako czas, w którym na nowo połączył się ze swoim prawdziwym ja i może cieszyć się chwilami bez kompromisów. Doświadczenie Samuela jest typowe dla mężczyzn, którzy z własnej woli żyją samotnie. Odzwierciedla ono emocjonalny rozwój, który przychodzi wraz z latami doświadczeń. Ta emocjonalna odporność nie oznacza, że ci mężczyźni nigdy nie czują się samotni lub bezbronni. Oznacza to raczej, że wypracowali sobie narzędzia, by konstruktywnie radzić sobie z tymi uczuciami. Medytacja, prowadzenie dziennika czy zaangażowanie w życie społeczności mogą służyć jako wentyl pozwalający zachować równowagę i dystans. Zrozumienie tej prawdy rzuca światło na często niewidzialną siłę starszych mężczyzn żyjących samotnie. Podważa to stereotypy i zachęca nas, byśmy docenili emocjonalną złożoność i dojrzałość, które stanowią fundament ich stylu życia. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz w komentarzu cyfrę sześć, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. Wszelkie wsparcie pomaga nam tworzyć wysokiej jakości treści, które informują i inspirują. Przejdźmy więc dalej. Numer sześć. Więzi społeczne wykraczające poza relacje romantyczne.
Kolejną prawdą o starszych mężczyznach, którzy żyją samotnie, jest to, że często pielęgnują znaczące więzi społeczne, wykraczające poza romantyczne związki. Życie w pojedynkę nie musi oznaczać izolacji ani odosobnienia. W rzeczywistości wielu mężczyzn buduje silną sieć przyjaciół, rodziny i społeczności, która zapewnia im wsparcie emocjonalne i społeczne oraz głęboko wzbogaca ich życie. Te więzi społeczne często przybierają inną formę niż te, które występują w młodszym wieku lub w związkach. Mężczyźni mogą na przykład nawiązywać bliskie przyjaźnie dzięki wspólnym zainteresowaniom, takim jak sport, działalność wolontariacka czy grupy hobbystyczne. Mogą także utrzymywać bliskie więzi z rodzeństwem, dziećmi i wnukami, które dają im ciepło i towarzystwo. Te relacje są często bardziej stabilne i mniej skomplikowane niż związki romantyczne, a jednocześnie umożliwiają szczere i satysfakcjonujące interakcje. Zaangażowanie społeczne jest kluczowe dla dobrostanu emocjonalnego, zdrowia poznawczego, a nawet fizycznej długowieczności. Mężczyźni, którzy mieszkają sami, ale pozostają aktywni społecznie, wykazują wyższy poziom satysfakcji oraz niższy poziom depresji i lęku. Odkryli, że pielęgnowanie różnorodnych relacji, zamiast skupiania się wyłącznie na związkach romantycznych, pomaga im opierać się samotności i wzbogaca ich codzienne życie. Weźmy na przykład Waltera, osiemdziesięcioletniego emeryta, który mieszka sam, ale aktywnie uczestniczy w działalności klubu ogrodniczego w swojej społeczności i co tydzień bierze udział w dyskusjach o książkach. Jaka moi przyjaciele i rodzina wypełniają moje życie radością i sensem. Życie w samotności pozwoliło mi skupić się na tych relacjach bez rozpraszania się. Dla tych mężczyzn równie powszechne jest angażowanie się w relacje międzypokoleniowe. Działalność wolontariacka w lokalnych szkołach lub mentoring młodszych osób daje im poczucie bycia potrzebnym i przynależności. Te role pomagają im czuć się docenionymi i połączonymi z innymi, co jest niezbędne dla utrzymania zdrowia psychicznego i pozytywnego nastawienia do życia. Szósta prawda podkreśla, że życie w samotności nie oznacza samotności, lecz wybór relacji, które najlepiej odpowiadają stylowi życia i emocjonalnym potrzebom danej osoby. Dla wielu starszych mężczyzn istnieje bogate życie towarzyskie poza relacjami romantycznymi, które pozwala im prowadzić zrównoważone i pełne sensu życie. Myśli końcowe. Na zakończenie tego filmu zastanów się nad pięcioma prawdami, które omówiliśmy na temat starszych mężczyzn decydujących się żyć samotnie, bez kobiety. Każda z tych prawd odsłania warstwę siły, mądrości i intencji, która często pozostaje niezauważona lub niezrozumiana. Niezależnie od tego, czy chodzi o ich niezależność, odporność emocjonalną czy bogate więzi społeczne, które pielęgnują, ci mężczyźni stworzyli sobie życie pełne sensu na własnych warunkach. Zastanów się, która z tych prawd najbardziej z tobą rezonuje.
Być może w idei akceptacji niezależności rozpoznajesz część własnej historii. A może przemawia do ciebie wartość pielęgnowania przyjaźni poza związkami romantycznymi. Cokolwiek cię poruszy, pamiętaj, że twoje doświadczenie jest ważne i dzielisz je z wieloma osobami, które kroczą podobną drogą. Życie w pojedynkę nie oznacza samotności ani braku. W rzeczywistości może być silnym wyrazem samoświadomości i spełnienia. Ten styl życia wymaga odwagi i determinacji, a często prowadzi do osobistego rozwoju, który wzbogaca nie tylko życie samotnych mężczyzn, ale także ich otoczenie. Chcielibyśmy poznać Twoją opinię. Napisz nam w komentarzach, co Cię dziś zainteresowało i jak mógłbyś to zastosować w swoim życiu. Twoje przemyślenia są ważne i inspirują innych, którzy być może przechodzą tę samą drogę. Jeśli podobał Ci się ten film, daj mu lajka, udostępnij go i zasubskrybuj nasz kanał na YouTube. Wszelkie wsparcie pozwala nam kontynuować tworzenie treści, które informują, zachęcają i inspirują seniorów takich jak Ty. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chcielibyśmy poznać Waszą opinię. Napiszcie w komentarzach, czego się dziś nauczyliście i jak zamierzacie to wykorzystać w swoim życiu. Wasze opinie są dla nas bardzo ważne, więc nie wahajcie się nimi podzielić. Czytanie Waszych komentarzy jest dla nas ogromną motywacją i wsparciem. Jeśli podobał Wam się ten film i był dla Was pomocny, dajcie lajka, zasubskrybujcie i udostępnijcie go. Każde wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które Was informują i inspirują. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.